Siema, siema widzowie, to jest mój... Siemaneczko widzowie, to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta na Build Gamesach z kolegą. I przerwało cię.
Siema.
Więc tak, dzisiaj będziemy grać na Build Gamesach. Będziemy budować różne budowle, w sumie takie jakie wypadną. Jakby nie przejmujcie się tym, bo mogę się jąkać, bo wiecie, stresuję się, bo to mój pierwszy dłuższy odcinek. Ale będziemy zaczynać, dobra. Dzisiaj ogólnie gram z Czarnym Demonixem. Zgubiłem go gdzieś. O, dobra, zaczynamy.
Generalnie będą dwie rundki. Taki mamy plan, że dwie rundki nagramy se.
Aha, i jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy powiedzieć. Zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem po więcej takich fajnych odcinków. Odcinki postaram się wrzucać co tydzień w piątek. Dlatego subskrybujcie, łapkujcie i zaczynamy gierkę. To koniec tego wstępu. Zaczynamy gierkę, to jest nasz kolega, Czarny Demonix. Jeśli będzie dużo łapek w górę i ogólnie aktywność będzie duża. A, i jeszcze jak, nie przejmujcie się, że będą na przykład, jak oglądacie jako pierwsi odcinek będzie, nie będzie komentarzy w odcinku, to po prostu ja to sobie ogarnę, później szybko po odcinku włączę o komentarze, postaram się włączyć. No i może coś tam pisać, komentować, czy mnie słychać głośno, czy nie. W co byście chcieli, na jaką następną grę byście chcieli zobaczyć, może na przykład Bed Warsy, albo coś tego typu.
Albo Robloxa jakiegoś.
Albo właśnie, albo Robloxa na przykład, albo inne gry takie jakieś Roblox. Może nawet czasami się pojawi Counter Strike. Nie wiem, to od was zależy, czy będzie dużo łapek w górę i subików. A my tutaj, oj, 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 5 osób jest tylko. Coś mało, mało osób gra.
No, mało, mało.
Dobrze, dołączyły dwie osoby. A, i widzę, dzisiaj wyjątkowo długo czekamy, aż ten się zacznie gra. Ludzie stale wychodzą, dochodzą. Ty, żeby nie było 8 minut, że czekamy na grę.
No nie. I chyba zmienimy serwer, bo to jest strasznie mało osób. O, dobra, dołączyła.
Nie, dołączę. Spokojnie. Już 8. Może po prostu nie wstali jeszcze.
No tak, nie wstali. Wziąłem sobie herbatkę, kawkę. Mówicie widzowie, jak my to nagrywamy, to jest dopiero zaraz, w sumie nie wiem, dopiero czy zaraz, czy już. 11 godzina, 20:20. Więc to nie wiem, ludzie różnie wstają. Niektórzy trochę później, niektórzy trochę wcześniej. Siema, piątkę przybij, czarny demonix. Czekaj, bo zgubiłem cię. Tam nie pokazuję, co tam się dzieje, bo mi YouTube zbanuje to. Patrzymy w ogóle. Aha, dobra. I nie, szczerze nie zwróciłem nigdy uwagi, bo to są te areny.
No. O, ma ręki. Jakiś czujnik dołączył.
Oj, widzowie, chyba ten odcinek będzie miał z 30 minut, skoro prawie 10 czekamy, żeby osoby dołączyły. O, albo nie, teraz dołączają. Chociaż i tak, i zobaczymy, ile to już trwa tutaj odcineczek. Ojoj, nie to. Czekajcie, Minecrafta sobie damy, bo Discorda było widać przez przypadek. No dobra, mój pulpit widzicie sam. No, 4 minutki chyba mamy, skoro tutaj pokazuję. Ale dobrze, już jest 12 osób, więc zaraz będziemy chyba zaczynać. A jakby nie pytajcie, o co chodzi z tymi niezaładowanymi serduszkami, po prostu graliśmy sobie w inną gierkę. Możecie napisać w komentarzu, czy wiecie, czy zgadniecie.
Nie napiszą przecież, bo są wyłączone komentarze.
Ale postaram się włączyć, bo wiem, sobie wczoraj czytałem i chyba wiem, jak włączyć, ale nie jestem pewien. No to no o, znaczy, a nie, dobra, bo to jest czat zasłania, ale po prostu w inną grę graliśmy. Boże. Polska. I będę musiał zobaczyć, czy będzie widać tą wyspę, jak będziemy grać.
4 minuty.
Ej, dobrze. I no. Jedź pociąg.
I robimy pociąg, dawaj, robimy pociąg, bo piszą.
No i robimy pociąg. Gdzie jesteś? Czarny demoniksie. Dobra, chodź. Robimy pociąg. <laughs>
Nie robimy jednak.
Dawaj, chodź, chodź za tym typem.
Dobra, idziemy, idziemy. Muzyczka by się przydała taka do pociągu.
Czekajcie, wiecie co? F5. Patrzcie, co się dzieje.
O, 16 osób.
A i dużo osób jest? Ja tam tyłu nie widzę.
18 full.
Dobra, zaczynamy. Jakie mamy kategorie?
Dobra.
Śrubokręt, miłość, pierogi, Elza, toaleta. Chyba to jest logiczne, zrobimy...
Dawaj toaletę, najlepsza będzie.
Będziemy Skibidi Toileta robić.
Skibidi toaletę robi. No. Ty robisz, nie, ty, ja robię to, ja w sumie nie wiem, co robię.
Skibidi Toileta robimy. Jakby tokolwiek nie zabrzmiało.
No, skibidi toilety.
Dobrze, teraz tak, mamy arenę. Ej, widać, czekaj, czekaj. Ja sobie podlecę. Chcę zobaczyć, czy tam... Ale ta wyspa chyba usunęła się. No, znaczy nie da się.
Ej, kwarc działa tutaj, więc jest dobrze. Kwarc działa, więc robimy z kwarcu, ja robię.
Kwarc, dobra. Jaki bierzemy kwarc? Blok kwarcu?
Nie wiem, ja wszystkie biorę.
Patrz, takie coś? Tak, dobra.
No może być, ja biorę wszystkie.
Wiesz, co się przyda? I jakie... Czekaj, ja się zajmę tym.
Ej, albo złotą toaletę.
Co? Ej, a jakie podłoże zrobić? Takie, o, kamień weźmiemy, co ty na to?
No może być.
Dobra, a jaki ten Skibidi Toilet będzie duży?
A nie wiem.
A co ja mam? Ja mam wyżej... Ej, bo ja czekaj, bo wiesz, kibel to ma takie co... Oj, sorry, zniszczyłem. To ma taką jakby dziuplę, no chyba to ma tak, nie wiem, około, jakoś tak się nazywa. I to ma takie
Dziury.
Co ja gadam?
Wiem.
Trzeba tak, cyk i cyk i cyk i cyk. Ej, tu chyba za dużo jest. Tak, dobra, tak musi być. Co ty robisz?
Co ty robisz właśnie?
Ej, to jest źle zrobione. Krzywo.
No to ty robisz. No mówię, dobrze jest.
A nie, dobra. Ej, bo to są dwa, a tam jest jedno, ale dobra.
No, coś zrobiłem.
Patrz, dobra. To teraz ja to podwyższę, nie? I będziemy musieli tak trochę do tyłu dać. Ej, chyba każdy zrobi skibidi.
No. Ale to jest przód, to jest przód jakby co, to jest przód.
Gdzie jest ty?
Tak?
To tam jest tył, tak?
To jest przód. Tu. No tu jest tył, tu jest przód.
Dobra, bo wiesz, trzeba takie coś, co jest z tyłu. To trzeba tak, trochę podwyższę, bo już 6 minut mamy tylko.
Ej, dobra, bo czas nam leci.
Dobra, i chyba dam jeszcze jeden poziom, nie? Tak będzie.
No.
W ogóle no, też możecie głosować, na ile nam dajecie punktów za to nasze budowanie. Czy ładnie budujemy, czy nie? I ojej. I też, widzowie, mam dla was pewną sprawę. Czy chcielibyście, żeby powstał serwer? Taki w Minecrafcie. Bo to jest, są nawet pomysły. Mamy jako administrację będziemy może mieć, w sensie, no, mam takich dwóch kolegów jeszcze. Tutaj będzie na pewno Czarny Demonic będzie, ja i jeszcze jednego kolegę, którego będzie pewna seria możliwe. Ale ja za dużo zdradzam.
I ogólnie co, zostawcie łapkę, subika z dzwoneczkiem, a my tu budujemy, budujemy, budujemy. Jakbyście chcieli live na przykład, to będą raczej w weekendy, bo tak raczej będę mieć wtedy czas, a może jakieś piątkowe. Nie wiem, to zależy, jak będę mieć czas. Ej, tutaj trzeba dać, ej, wiem, tutaj trzeba dać tak? Patrz.
Okej.
No to trzeba dać wyższe. Ej, bo mamy 4 minuty tylko.
No.
Ej, jak to wygląda? Nasz Skibidi Toilet się prezentuje tak.
Ej, dobrze robisz.
Ej, to jest za małe, ja to zbudowałem. A nie, to musi być taki gdzieś musi być chyba.
Trochę wyżej, no.
O tak.
Nie, dobre jest, to będzie wyżej trochę.
A nie takie coś?
No tak, dobre, dobre w sumie.
Dobra, tylko że krzywo. Teraz muszę, ile to jest kratek? Raz, trzy. Ej, raz, dwa, trzy. Ej, to jest jedna z lepszych chyba kategorii, jaka może być na razie. A, i widzowie, jeszcze jak macie TikToka, możecie wpaść na mojego TikToka Alanowski 259, możecie wpaść, dać followka, a może będę więcej TikToków wrzucać. Czarny demoniksie, co ty robisz? Ty źle tą wodę rozlewasz.
No, wodę.
Ej, a tutaj chyba też by musiała być woda, nie? W środku.
No też chyba. Tak mi się wydaje.
Dobra, to czekajcie, wezmę, tak, to jest tutaj.
Ej, spłukawkę trzeba zrobić.
Spłuczkę!
To jest spłukawka.
Spłukawkę. Dobra, 3 minuty, chyba się wyrobimy.
Ja tam mówię spłukawka.
Ja tu kończę pomału. Ej, widzowie, no przecież nie za dużo tutaj tej wody dałem. Ej, chyba powinna być o poziom niżej. Dam. Szybko, bo 2 minuty zostały.
Dobra, pomożesz mi trochę?
No, wiesz co, tylko tutaj wodę na razie oczyszczam, bo źle zrobiłem. Niżej to rozleję, tutaj, o tak. Ej, tylko, ale chyba głowy nie zrobimy.
Nie zrobimy. No i Skibidi Toilet też nie zrobimy.
Ale nazwiemy, napiszemy, że Skibidi Toilet jest.
Dobra.
Dobra, to powiem tak.
Nie, w sumie możemy zdążyć Skibidi Toilet coś zrobić.
Czekajcie, przyciski były tutaj, w redstone. Ej, kamienne działają, nie?
A wodę zdążymy na spokojnie, wodę zdążymy.
Dobra, kamienne działają, tylko że wiecie co? Ej, to musi być duża taka spłuczka.
Nie, to nie jest taki...
Dobra, bierz się na spłuczkę.
To się... O, takie coś, albo nie. Jak to jest w to, ale... Ej, to jest nawet takie, nie wiem, ej, ja bym to trochę skrócił o poziom. To jest takie za długie. Ale nie, dajmy taką, o. W sumie to dajmy na środku bardziej, gdzieś tutaj. Taka, to jest 4, 4, 4, dobra. Ej, chyba za dużo, chociaż proporcjonalnie do tego. Ej, a ty zrobiłeś to tutaj? O nie, ty tą ścianę źle zrobiłeś. Jak to? Nie. Jak to jest tutaj zrobione? To jest tak. To są 4. Też to jest 6, o dziwo. Ej, dobra, ja mam tylnią część skończoną. Ej, chyba git.
A jeszcze tutaj zrobię.
Możemy się jeszcze nawet pobawić. Ej! Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale pewnie nie. Damy. A już zrobić tak? Zostawić, że woda się...
Nie, nie rób tego, nie rób tego. Nie, słoneczna pogoda ładna.
Dobra. Robimy ładną pogodę. Tak się prezentuje nasz Skibidi Toilet. Szczerze, ja bym dał ocenę od 1 do 5. Takie 4 albo 3 na 5. Była 3. No w sumie nice, ale się git jest.
Co to jest za kamień w ogóle? To jest spłuczka?
No spłuczka, no a jaka miała inaczej być? Nie zrobił przecież do takiego dużej.
Ja myślę, że inaczej zrobię.
To jest... Ło, patrz, Skibidi Toilety.
Skibidi Toilet, no to jest ładne.
Ja dam, nie wiem co to jest, ale tego, dobra, nieważne.
Dobre. Ja dobre.
Ja dam do, aha, nie zdążyłem. To jest Skibidi Toilet.
Skibidi Toilet to jest kozak według mnie.
To jest nawet, nawet. Chociaż dam dobre.
Kozak. Dla mnie kozak.
Ja daję dobre. O nie!
To jest papier toaletowy. To dobre daje.
<laughs> Ej, nie, Dawid. Czarny demoniksie. Ło, to jest brzydkie.
Toalet. Tak, zgadzam się z tą
W sensie tu jest jakiś odpływ nawet było. Widać. Nie, ja tu jak popadłem, OP.
To jest nawet, nawet. Ja daję nawet, nawet.
O, to co to jest?
To jest w ogóle, co to jest?
To jest ta muszla.
To dobry pomysł. Daję nawet.
Pisuary. No, nie zdążyłem, kurczę. Wow, co to jest?
To jest... O, złota toaleta daje kozak.
To jest dobre.
Kozak. To jest złote. Ziomka zrobili nawet.
To jest Skibidi Toilet, tylko coś tutaj się stanęło, dlatego dam takie nawet, nawet.
To jest... Złote. Dobre daje. I wlatuję do niego. Dobre.
Dobra, o, to jest nasza praca. Widzowie, możecie ocenić w komentarzach, czy jest okropne, brzydkie, nawet, nawet, dobre, kozak czy koks.
No trochę słabo nam wyszło.
Trzecie miejsce!
Trzecie miejsce! I w tym samym czasie.
Ej, a to nie jest nasz rekord? Czekaj, zobaczę, ile mam minut odcinka.
No to jest nasze...
16 minut, to jeszcze jedną rundę możemy zrobić.
Jeszcze jedno marzenie. Ale dobrze, trzecie miejsce.
No, trzecie, ej, dobra, to możemy rundkę, tylko że o, dobra, jest na 13 osób, nie jest źle.
Bardzo dobrze. Nie spodziewałem się, że ten kibel jest taki dobry.
Ej, dobrze jest, bo patrz, to zrobimy jeszcze jedną rundkę. To ile, może 24 minuty będzie? Kto jest tutaj? Johnny, co? Ej, gdzie jest John? Tutaj. Chyba, tak.
No z 25-24 minuty może być tam.
No, tak około będzie mieć. O, dobra, idziemy, robimy pociąg. Czarny Demonix, dołączaj. Wszyscy gnają. <laughs>
Sorry, sorry.
Lecę, lecę, lecę.
Coś ten pociąg dziurawy jest trochę.
Ej, w ogóle, widzowie, nie wiem jak, bo czasami na Bedwarsach ludzie biegają na shifcie. To nie jest jakieś dziwne, dziwne. Dobra, mam 14 osób.
Bo oni tak jakby biegają shift, biegają shift.
Nie biegę, dobra. Armagedon. A co tutaj mamy? Magnes, latarnia morska, Enderman, detektyw. Pudełko.
Pudełko. Ja daję pudełko.
Pudełko z tego, bursztyna, z bursztynem.
Nie wiem, nie mam pomysłu sam.
Ej, z bursztynem, ale chyba będzie ten, latarnia morska.
Latarnia. Dobra, to mam pomysł.
No, latarnia morska to wezmę, ej, a beton, a nie, wiesz co? Mi się coś czerwono takie, wiesz, klasyk, nie? Ej, patrz, a z tego? A nie można.
Terakotę weź. Terakotę weź.
Terakota? Z terakoty, ja biorę czerwoną terakotę.
To ja białą, a nie, nie ma białej.
Nie ma białej. Ej, ale wiesz co?
A nie jest.
Nie, czekaj, można.
No jest taka, ale to dawaj z wełny w sumie.
Patrz, albo z czegoś takiego. Tylko że to... Ej, robimy ty, skałę zrób.
Ej, z kwarcu, z kwarcu, kwarcu, kwarcu.
Skałę zrób. No, ty weź, no, patrz, ja zrobię takie coś.
Ej, ludzie się wkurzają, myślą, ej, Dawid, wiem. Damy na przykład no.
No dobre! Nie, weź tą wodę daj, wodę daj.
No właśnie wiem i ty zrób ten ból, to zacznij sobie jakąś podstawkę zrób.
Skałę. Rób wodę, rób wodę, szybko.
No to sobie postaw na tym bloka.
Dobra, szybko wodę.
No dobra, i już zmieniam, żebyś miał jakąś podstawę, przecież z wody no, byś mógł, ale teoretycznie, ale o. Dobra, wiecie co?
Dużą tą skałę?
Widzowie, to... A z czego to zbudować tą wezmę kwarc i co jeszcze?
No kwarc i czerwoną terakotę chyba.
Dobra, aha, to niepotrzebnie usunąłem. Terakota. Dobra, tylko nie wiem, jak to zacząć budować, to by musiało być szerokie całkiem. Ej, dobra, to ty zrób, ja tu zacznę.
Pomóż mi robić
Ej, od jakiego koloru zacząć? Wiem, że to jest durne pytanie, ale od jakiego zacząć?
czerwonego.
Dobra, to musi być, tylko że to wiesz, to musi być coś takiego. Ej, sorry.
Szerszą.
Dobuduj. Ej, dobra, takie coś by mogło być, wiesz co? Ja to zrobię coś takiego ala, znaczy może trochę większe, jak portal do endu.
No dobra, nawet.
No tak. I tu musi być gdzieś wejście. Damy tu.
No nawet może być.
Białe najpierw. O, a widzę, jeśli by chcieli, żeby było więcej moich kolegów albo znajomych ogólnie na odcinkach, to napiszcie też w komentarzach, albo no nie wiem, jak będzie się dało. A jak nie, to nie wiem, napiszcie mi na przykład, może na TikToku możecie. Link wam postaram się zostawić w opisie.
No to zostawcie lajka po prostu, będziemy wiedzieli.
Ej, to ona będzie taka trochę, wiesz,
Jaka? Szeroka?
no taka, nie wiem, bo mamy 4-5 minut mamy, ale ja im chyba zacznę już tak, wiesz, zmniejszać.
Nie no, dobra jest. Dobra.
O, tak, ona za dużo nie będzie.
Podłogę jeszcze.
Ej, wejście zrób.
Ej, większą! Co ty robisz? Większą.
No to czerwone, ej, ja wejście ogarnę. Czekaj, drzwi, ej, mam takie drzwi, które idealnie pasują, patrz.
Ej, podłogę zrób.
Takie drzwi pasują idealnie.
Podłogę. Podłogę by się przydało. Przecież podłogę.
Podłogę, jaką podłogę, z czego?
Janik.
I teraz zakręcaj już to, bo nie zdążymy.
Nie wiem.
To z czego podłogę zrobimy?
Zdążymy. Po pierwsze mamy 4 minuty.
Ej, ostatni poziom rób i zakręcaj, tylko nie wiem, z czego podłogę zrobić.
Jak będą 2 minuty, to zrobimy. Zakręcamy.
Ej, z tego, dobra, weźmiemy wypolerowany andezyt.
Zdążymy. Nie przejmuj się.
Aha, bo tu wody nie ma, o nie.
No. Ej, taka podłoga będzie. Ej, no zakręcaj już. Patrz.
Gdzie? No za mała jest. Czekaj, czekaj, poczekaj.
To ja schody robię.
No dobra, możemy zakręcać, możemy zakręcać.
Ej, ale ona jest... Ale nie, bo to jest już ten... Ja już bym zakręcał.
Rób schody, myślę.
Wezmę schody. Jakie schody? Ej, schodki mogą być takie. Aj, albo...
Nie wiem, byle jakie zrobiłem.
O, takie może być? O nie, aha, nie może, dobra.
Pokaż.
To wezmę takie. Tu będą schodki.
Nie wiem, z drewna przecież.
Czekaj.
Chyba. Chyba z drewna.
No, czekaj, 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 czekaj.
No teraz ja robię ten. Teraz ja robię tego, że tutaj jest to świecące.
Będę musiał dać... Tak. Nie, dobra. Dobra, schody zrobię. To później się... Dajmy taki jakiś blok.
Poczekaj, bo ja świecące bloki biorę.
I dobrze, o.
Świecący blok. Jaki jest świecący blok? Oprócz kwarcu. Znaczy nie kwarcu, tylko tego świecącego.
Ty, tutaj bym musiał tak. Ej, tu chyba będzie koniec. Będzie tu ta latarnia. Zrobimy, nie wiem jak. Ej, dobra, to musi być już koniec. To nie za krótkie te schody. Aha, bo tu zepsuję wtedy to.
Zakręcaj to.
Patrz, to musiało być tak.
Zakręć, zakręć.
Ej, no to będzie idealnie latarnia morska. Ej, jakieś okienka by się przydały.
No, robię.
Takie wiesz, i może... O, ej, ej, jest git. Patrz. To trzeba jakieś bloki wziąć. Andezyt jakiś... Takie ładne były nawet gdzieś.
Jeszcze stawkę bym zrobił, ale to już nie zdążymy.
Minuta, minuta ostatnia. A czemu nie mogę postawić? Ej, nie mogę zniszczyć tego. Nie gadaj, że...
Czego?
Ej, to... Ej, nie mogę postawić na tym. Co jest? Postaw to... O, czekaj, patrz. O, dobra.
Dobrze jest.
Ej, nie mogę tego postawić bloku.
Formy zrobię jeszcze.
No to chyba już wiem. O nie, nie zdążę, czekaj.
Dobra jest. Żeby nie lewitowało, nie było. Dobra, git jest.
Czekaj, nie mogę.
Jak to nie możesz? No dobra, git jest. O, dobra jest. Aha, tu.
Dobra, czekaj, szybko schodki. No nie, nie, gdzie?
No dobra. Kamień weź. O tak. Dobra, git.
Dobra. Coś tutaj nie wyszło z tymi schodami tutaj, ale... Ej, chyba git.
Kurde.
To jest takie...
Co to jest? Nawet, nawet daję. Nie, nawet, nawet.
No też, bo to kolor... Nie, ludzie, ja tego... Ej, ona... Ej! Ale okienka by mogły być, ale tak to ładne.
No, na morzu to.
Patrz, oni nas wyzywają.
Nawet, nawet.
Masz...
I gówno powiedzieli.
No, a co za co wcześniej dali? To jest...
Sami są gówno.
Okropne.
Dobre.
No zobacz, on jakiś ten John Sus wyzywa wszystkich.
Okropny daj, okropny daj.
No dałem. Ej, to jest takie...
Oj, ładne.
Brzydkie. Albo dam, no brzydkie dam, bo...
Dobre daję. Ja dam dobre, mi się podoba.
Jezu, czemu ten człowiek wszystkich... O, tu mamy, ej, tu mamy łódkę.
To jest okropne.
Ja to dam nawet, nawet.
Nie, ten brzyd. Nie, dam nawet, nawet za tą łódkę, bo ja też chciałem łódkę, tylko że nie mieliśmy czasu.
No oj, to jest nawet...
Nie widzę nic.
Ja jestem nad tobą, ale nie można wyjść.
Daję dobre. Daję dobre, bo ja nic nie widzę.
No ja nie zdążyłem.
Ale fajnie wygląda. Po co to?
Ej, ale temu typowi Johnny Sass to trzeba dać okropne, bo to dam nawet, nawet.
O, ej, fajnie.
A nie zdążyłem. To trzeba mu dać...
Ja dałem dobre, bo mi się podobało.
To jest takie...
To jest...
Nawet, nawet.
Nawet, nawet. Fajne, że na piasku takim jest endstone'a takie.
No, ej, no to ładnie. No to jest okropne.
Autorstwa brzydkie, okropne.
To jest okropne. No i ten typ jeszcze wygrał. A my które mamy miejsce?
I na dziewiątej jesteśmy niby, na dziewiątej jesteśmy.
Na 9. Ej, to i to wygra.
Ale ładne nasze było.
Nie, ej, ale gość, my taką samą mieliśmy prawie.
No mieliśmy ładne, bo inni zrobili w ogóle nic nie zrobili.
Ej, dobra, nie, czekaj, nie dołączaj, nie dołączaj, nie dołączaj, gdzie ty jesteś? O, dobra, chodź, chodź, chodź. Bo będziemy kończyć odcinaczek.
A ile jest w ogóle minut?
Już zaraz zobaczę. Więc widzowie, jeśli wam takie odcinki się podobają, zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem, żeby więcej było odcinków z Czarnym Demonixem i z innymi osobami. I do następnego. Pa, pa.